Cześć, witam na kanale Infouprawa. Truskawki w sporej części zakończyły już lub kończą właśnie owocowanie. Chodzi mi tutaj o te zwykłe, no, na przykład Senga Sengana, Honey, Dukat, bo mamy jeszcze tak zwane truskawki zwisające, całoroczne, które owocują nawet do listopada. Co zrobić teraz z tymi truskawkami, które już właśnie zakończyły owocowanie? Aby doprowadzić je do bardzo dobrego plonowania w roku kolejnym. No i jak rozmnażać truskawki, bo właśnie jest teraz idealny termin na rozmnażanie. Posłuchajcie. Standardowo zapraszam do zakupu mojej książki Infouprawa jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż 64 warzyw. Prawie 15 tysięcy zakupionych książek. Zapraszam na stronę infouprawa.pl i na Allegro. Tutaj teraz ten filmik nie usatysfakcjonuje wszystkich, ponieważ są tacy, którzy po owocowaniu ścinają truskawki nawet do zera. Potem te truskawki wypuszczają liście od nowa. Jest to niezły pomysł, chociaż no ja go nie praktykuję. Ale powtarzam, że jest to dosyć dobry pomysł. U mnie cięcie jest dopiero w następnym roku uprawy, no tak mniej więcej w marcu. Chociaż w sumie, no to ja urwę, utnę no takie już bardzo brzydkie liście truskawki, no ale właśnie głównie cięcie w przyszłym roku. No co ja więc teraz robię? Dwie rzeczy. Po pierwsze, warto nawieść truskawki w tym momencie, czyli w lipcu. Można jeszcze dać nawóz zwykły, czy to nawóz do truskawki. Wiele takich firm ma nawóz uniwersalny, nawóz dedykowany do truskawek. Można też dać nawet obornika granulowanego. Nawóz wzmocni truskawki i pamiętajmy, że już teraz karmimy, dbamy o truskawki, aby one miały siłę na przyszłoroczne obfite plonowanie. A u mnie truskawki bardzo dobrze plonują co roku. No było to widać zresztą w tegorocznych zbiorach, na tegorocznych filmach. No coś wspaniałego, jeśli chodzi o te zbiory. Jeśli mamy już sierpień, wrzesień, no to warto dać jednokrotny nawóz jesienny, tak zwany nawóz jesienny, no czyli nawóz, który nie ma azotu lub ma go w bardzo małych ilościach. No wtedy bardziej chodzi o fosfor, o potas. Truskawki lepiej przezimują i lepiej wystartują. Dobry jest nawóz jesienny z Florowitu, chociaż lepszy jest no z firmy Wila, ale inne firmy też mają. Chodzi o to właśnie, żeby ten fosfor i potas był. I to, że polecam jakąś tam firmę czy coś, to nie mam współpracy z żadną firmą, no nie jest to reklama płatna. A więc nawóz. U mnie bez cięcia teraz, tylko dopiero w przyszłym roku. I teraz kontrowersja, bo oprysk. Znów mówię o oprysku, no bo wiecie, raz spryskałem ogórki i starczy, no raz latem pomidory, no i w sumie to tyle. Ale że ostatnio właśnie te opryski były, to teraz znowu filmik, gdzie mówię o oprysku. Ale generalnie no to nie ma tych oprysków jakoś dużo. U mnie oprysk na truskawki po ich owocowaniu, nie w trakcie. Jednokrotny oprysk powinien wystarczyć, no chyba że truskawki mocno chorowały, no to wtedy dwukrotny. Ja nie pryskam truskawek w trakcie owocowania, no chyba że już wszystko było tak zarażone, wiecie, bardzo mocno, to wtedy bym poświęcił część zbiorów po to, żeby te truskawki po prostu przetrwały. Teraz według mnie jest no, ważny oprysk. Oprysk środkiem, który Zwalcza szarą pleśń. To bardzo groźna choroba truskawki. No u mnie ona występuje jednostkowo, nie jest ona jakoś bardzo mocna, ale widać to, że kilka sztuk tych owoców no, będzie zawsze z tą szarą pleśnią. Wykonuję oprysk po zbiorach. Jest dużo różnych środków na szarą pleśń, ja polecę trzy. Switch 62,5 WG, Signum 33 WG, no to jest chemia, no ale jeśli jest jeszcze naturalny środek o nazwie Polyversum WP, ten środek jest taki no bardziej zapobiegawczy. Teraz powiedzmy sobie o rozmnażaniu. Tutaj wkleję no część z mojego filmu, gdzie no to ładnie pokazałem, więc zapraszam do oglądania. Same truskawki sobie rosną, rosną i tworzą sobie takie wąsy. Jeśli nie chcemy mieć nowych truskawek, to oczywiście musimy te wąsy usunąć. Jeśli jednak chcemy mieć nowe truskawki, bo na przykład mamy te truskawki kilka lat i chcemy dać je tam na inne miejsce, chcemy sobie je porozmnażać, czy po prostu chcemy mieć po prostu więcej tych truskawek, to warto właśnie te wąsy zostawić w celu rozmnożenia. Tutaj mam małą doniczkę, wsypana jest ziemia zwykła, ziemia uniwersalna. Akurat nie mam ziemię uniwersalną z obornikiem, wy możecie dać ziemię uniwersalną zwykłą. No i jeśli chcemy rozmnażać, są dwa sposoby. Albo zostawiając ten tutaj wąs, albo go obcinając. Tutaj pokażę teraz zostawiając, bo zrobiłem też filmik o tym, jak obcinałem. I ten filmik zobaczycie za chwilę. Ale najpierw tutaj sobie spójrzcie. O, robię po prostu takie coś, takie coś i nic więcej. I teraz wystarczy tylko podlewać i czekać, aż ta sadzonka się ukorzeni. Potem obcinamy i mamy gotową sadzonkę. Tutaj możemy jeszcze jedną, ale ja bym zostawił tą jedną, bym tutaj obciął. Tutaj jeszcze powiem, że nie podlewamy w taki sposób jakiś mocny, bo ten korzeń, no to by nam wyszło, bo to nie jest jeszcze jakieś stabilne, więc to bardziej zraszamy. Także obciąłem sobie ten pęd, który poszedł dalej, zostawiłem tylko to i to jest najłatwiejszy sposób na rozmnożenie truskawki. Warto tutaj wspomnieć, że to jest według mnie najłatwiejszy sposób, też najpewniejszy, bo truskawka ma największe szanse, że się przyjmie. Natomiast jest to też sposób, który zużywa energię truskawki matecznej. No bo ta truskawka zamiast skupić się na swoim wzroście, na tym, żeby owocowała fajnie i tak dalej, to też zużywa część swojej energii na to, żeby ta truskawka sobie fajnie jeszcze rosła, żeby fajnie się przyjęła. Jest też inny sposób, nie zużywający tak energii tej truskawki. O, obcinamy. Obejrzyjmy najpierw ten filmik z rozmnożenia truskawek, gdy one są tak.
No i powiem tak, te truskawki wszystkie się przyjęły, wszystkie zaczęły rosnąć. Było to dosyć trudne, bo na początku te truskawki klapły ale później zaczęły się odbudowywać. Bardzo ważne było zraszanie tych truskawek i potem te truskawki sobie wstały i teraz już fajnie się ukorzeniły. Spójrzmy sobie na tą truskawkę. Czy już jakiś korzeń fajny wypuściła już z tyłu? Widać, że coś tam już jest. O, proszę, zobaczcie sobie. I mamy oto nową, ładną truskawkę, którą mógłbym sobie posadzić. Tak wyglądają moje truskawki. Wyglądają dosyć dobrze i większość naprawdę nadaje się już do sadzenia. Takie rozmnażanie, które wykonałem, jest bardziej ryzykowne niż te, gdzie zostawiamy ten pęd przy roślinie matecznej. Jednak też, jak widać, zaskutkowało tym, że mam nowe sadzonki. Bardzo ważne jest, żeby te truskawki odcięte od rośliny matecznej trzymać na stanowisku cienistym, ponieważ jeśli będziecie trzymali na słońcu, te truskawki raczej Wam padną. Dziękuję za uwagę, zachęcam do zakupu mojej książki, do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.